Emil, trzydzieści sekund. Emil, to jest twój czas.
Mój moment.
Masz trzydzieści sekund, wiem, że się wyrobisz. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z unboxingiem pudełka, które przyszło do mnie dzisiaj i nie chodzi tutaj o pudełko Look Fantastic, bo też się go spodziewałam. Kurier mnie zaskoczył. Natomiast to właśnie jest inne pudełko, takie, które wychodzi dosyć rzadko, bo to jest dopiero druga edycja tego pudełka i może je nazwijmy tak, żeby nie mówić te, to pudełko, tamto pudełko, tylko to jest pudełko Drogerii Pigment, Pigment Box, które jest edycją jesienną. Mieliśmy do tej pory edycję wiosenną, bo ona wyszła w maju i to była dopiero pierwsza edycja na urodziny Drogerii Pigment. Pudełka rozeszły się jak świeże bułeczki, bo dosłownie dzień, dwa, myślę, że dzień i już ich nie było, bo sama próbowałam kupić to pudełko, ale no nie wyszło, nie było. Tym razem udało mi się yy, i mam to pudełko, żeby Wam pokazać zawartość. Sama sprzedaż zaczyna się czwartego września, czyli jutro o godzinie dziewiątej yy, i to pudełko kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mamy tutaj mieć osiem takich perełek sprzedażowych Drogerii Pigment, które się będą nadawały na ten okres taki jesienny, czyli powakacyjny. Także zakładam, że może coś z witaminą C będzie. Produkty yy, mają być obiecujące, tak samo jak w tej poprzedniej edycji. Tam mieliśmy chociażby produkty marki Clochee, Alchemię, um, czy d'alchemy, Resibo, The Ordinary. Wobec tego naprawdę sporo takich konkretnych marek, a wartość tego boksa ma wynosić czterysta złotych, więc mamy dwukrotną wartość w stosunku do ceny. Już bez zbędnych ceregieli przejdziemy do samego unboxingu, bo nie mogę się doczekać. No i dobra, i przechodzimy teraz do rozpakowania pudełka. W ogóle bardzo podoba mi się design. Myślałam, że, że fajnie wyjdzie, tak się zsunie, ale nie. Nie. Ej. Nie można, nie można tego zsunąć? Jakiś toporny kondonik. Emil! Zdaj mi ten kondonik. Bez rozrywania. Może się jeszcze przyda.
Czekaj.
O. O. No stary to ma wprawę.
Skąd
<laughs> Zobaczcie, tak to wygląda. Łapię za coś pierwszego. I tak mamy tutaj masło do ciała z firmy Mokosh i jest to figa. Mamy tutaj pojemność sześćdziesiąt mililitrów. I tak, jest to takie typowe masełko.
Takie mocno, bym powiedziała, natłuszczające, ale nie dające takiej e, tłustej powłoki, tylko naprawdę się fajnie, szybko rozprowadza. Mm, teraz czuję figę. Teraz już, teraz już wiem, jak pachnie figa. Fajne, bardzo przyjemne. Takim głównym składnikiem, bazą tego masła jest masło shea. Także bardzo, bardzo przyjemne masełko i z racji tego, że to jest sześćdziesiąt mililitrów, to takie, które można ze sobą też gdzieś tam wziąć i nie trzeba się bawić w takie wielkie słoje, bo i tak potem wracamy z tego wyjazdu, jeżeli jedziemy do rodziców, to i tak wracamy ze słoikami, więc po co jeszcze brać dodatkowe słoiki. I to jest pierwszy produkt Mokosh w, w moich zbiorach. I co ważne, ten produkt został stworzony specjalnie z myślą o właśnie tym boksie, wobec tego to można nazwać jako taką edycję limitowaną tego boksa. Coś malutkiego. A, to jest taka jakby próbeczka i myślę, że to jest taki dodatek bardziej, aniżeli taka główna zawartość, bo jest to mm, taka wielofunkcyjna maska eksfoliująca z Restibo. Tutaj mamy takie dwie saszetki po pięć mililitrów. Nie będziemy się na tym za bardzo skupiać, to jest po prostu peeling enzymatyczno-mechaniczny, wobec tego na pewno ma jakieś takie drobne drobinki. Złuszcza, regeneruje naskórek, odżywia, poprawia kolory skóry, odnawiając ją, idealny do, do każdego typu cery. O, tutaj też mam e, kolejną próbeczkę i bardzo się cieszę. Wiem, że to jest próbka i nie, nie mam się co cieszyć. Natomiast to jest Ministerstwo Dobrego Mydła, serum Róża Malina, serum do twarzy. Mnóstwo słyszałam na temat tych serów. Teraz będę miała szansę przetestować i widzę, że naprawdę tutaj jest sporo tych olejków. E, oprócz tego mamy tutaj też koenzym Q dziesięć, kompleks witamin. I to ma być też bardzo takie lekkie serum do twarzy. I tak, tak jak też myślałam, będzie produkt z witaminą C i jest to Sesderma. Ampułki Effect Flash, e, dwa kroki do perfekcyjnej skóry, natychmiastowy efekt odnowy i rozświetlenia. Jedna ampułka jest z kwasem glikolowym, aby przyspieszyć naturalne procesy naprawy skóry, usunąć martwe komórki i spłycić zmarszczki. I to stosujemy na noc. A druga ampułka jest z witaminą C. Wobec tego jest to ampułka na dzień. Także mamy tutaj dwie ampułki na noc i na dzień, czyli też taka bardziej mniejsza forma. Dobra, gdzie są konkrety? Szukamy konkretów. Ulala! Nice! The Alchemy. O, chyba The Alchemy się czyta. I jest to nawilżający tonik w sprayu. Uwielbiam te opakowania, jeżeli chodzi o tą markę. Są takie bardzo solidne i szklane. I mamy tutaj sto mililitrów.
produktu. Jest to nawilżający tonik, wobec tego sprawdzimy sobie skład. Na pierwszym miejscu jest woda różana, potem mamy propanediol, czyli składnik taki nawilżający, który pomaga też przenikać głębiej składnikom aktywnym. Potem mamy wodę, glicerynę, glukonolakton, dalej mamy znowu ekstrakt z róży, trehaloza. Czyli e, można uznać, że jest to w większości tonik oparty na ekstrakcie i wodzie różanej, a także mamy parę składników aktywnych, które tutaj nam dodatkowo jeszcze podbijają działanie tego toniku. Ja jestem przeszczęśliwa, że w końcu będę miała szansę przetestować produkty tej marki. I bardzo się cieszę, że to jest tonik, bo wiecie, że ja jestem po prostu fanem toników wszelkiej maści. I znowu mamy produkt z marki Alchemia. Jest to Holy Harmony Probiotic Face and Body Gel, czyli produkt, który można stosować zarówno na twarz i ciało. Ogólnie są to produkty naturalne, więc tutaj wiecie, no nie powinno być ogólnie jakichś drażniących składników, czy takich wysuszających, które mogłyby zaburzyć naszą barierę hydrolipidową. Jest to produkt do suchej i wrażliwej skóry. I tutaj mamy prebiotyki i probiotyki. Ma zapewniać balans naturalnej barierze hydrolipidowej skóry i też um, wspierać system immunologiczny naszej skóry. Zawiera ekstrakty roślinne, takie regenerujące, wygładzające, nawilżające skórę. Ma zostawiać skórę taką umytą, wygładzoną e, i też nawilżoną. Wobec tego tak zapowiada się bardzo ciekawie. Tutaj mamy pojemność. Jaką mam pojemność? sto pięćdziesiąt mililitrów, także jest to pełnowymiarowy produkt marki Alchemie. Jeszcze nie testowałam, ogólnie z Alchemie testowałam trzy inne produkty i jestem bardzo pozytywnie nastawiona do ich działania, także tutaj ten myślę, że też wpisze się w moją rutynę. Tutaj mamy coś, co kiedyś, kiedyś miałam. Jest to pomadka z Sylveco z peelingiem dla spękanych, przesuszonych i wrażliwych ust. Doskonale znam ten produkt i na pewno Wy też go znacie. Jest to pomadka, która jest w formie sztyftu i zawiera w sobie takie drobinki, które są jakby zatopione w, no, w pomadce, tak, która zawiera w sobie też składniki takie mocno natłuszczające, nawilżające, więc automatycznie peelingując również nawilżamy te usta. Są to naturalne drobinki ścierające w postaci brązowego cukru trzcinowego. Złuszcza, doskonale wygładza usta. W składzie pomadki znajduje się przeciwutleniacze i kwasy, olej z wiesiołka o właściwościach silnie regenerujących, pozostałe oleje, wosk pszczeli, masła roślinne pielęgnują delikatny naskórek i zapiegają, zapobiegają ich wysychaniu i pękaniu. Mamy tutaj także betulinę, która działa kojąco na wszelkie podrażnienia, łagodzi objawy opryszczki nawet. Wobec tego tak, no ja znam ten produkt i on jak najbardziej mi się przyda. Myślę, że wezmę go ze sobą do pracy, po prostu będę trzymała sobie w szufladzie. Bardzo lubiłam ten produkt i w zasadzie dziwię się, że potem ponownie go nie kupiłam.
No i tutaj taki konkret teraz, bo jest to krem pełnowymiarowy, pięćdziesięciomililitrowy z marki I O S I, Nafi, nawilżający awokado, jojoba i witamina E. dziewięćdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte procent naturalnych składników, a pięćdziesiąt trzy i dwie dziesiąte to są składniki organiczne. I jak sam tutaj wygląd nam wskazuje, jest to naprawdę taki treściwy krem, który zdecydowanie nada się, myślę, że także w okresie zimowym, nie tyle takim stricte jesiennym, co też zimowym, aczkolwiek patrząc na pogodę obecną, to może i nawet teraz przy tych wiatrach i, i chłodzie. Więc super, bardzo się cieszę, bo jeszcze do tej pory nie miałam okazji testować produktów marki I O S I, a bardzo się na nie czaiłam. Jest to produkt przeznaczony do cery naczyniowej, mieszanej, tłustej i wrażliwej. Po użyciu skóra ma być odżywiona, nawilżona, jędrna, o wyrównanym kolorycie. Także coś właśnie w tym okresie takim powakacyjnym. No super, po prostu mega. Mamy tutaj coś, co znam i nie jestem pewna, czy nawet nie miałam kiedyś. Jest to marka Your Natural Side i jest to naturalny olej w stu procentach z pestek malin. Jest to olej przeznaczony do skóry wrażliwej z przebarwieniami, dojrzałej z widocznymi oznakami starzenia i cery pozbawionej elastyczności, a także polecany do włosów farbowanych, suchych i zniszczonych. Właściwości takie nawilżające, rozjaśniające, rozświetlające skórę. Jest bardzo lekkim olejem, więc z powodzeniem można go stosować czy solo, jako serum, czy ewentualnie dodawać do różnych naszych kremów, jeżeli chcemy jeszcze tak jakby podbić natłuszczenie, nawilżenie naszej skóry. No i idealnie to się też będzie wpisywało w taką pielęgnację po wakacyjną, taką posłoneczną. Można oczywiście z racji tego, że to jest w stu procentach naturalny olej, stosować go nie tylko na twarz, ale także na włosy, czy też do kąpieli na przykład, ewentualnie po prostu na ciało. Ja tutaj bym go rekomendowała również do masażu twarzy. Jeżeli nie widzieliście jeszcze masażu, który wrzucałam jakiś czas temu na swój kanał, to serdecznie Was tam zapraszam, bo jest to fajna opcja też na zużycie różnego rodzaju olejków, które macie. No i dobra, i czas na podsumowanie. Jeżeli wierzyć tej cenie, która jest podana na oficjalnej stronie, to wartość tego boksa powinna wynosić czterysta złotych, tam bez chyba czterech złotych. Ja oczywiście podliczę samodzielnie te wszystkie produkty, Wy widzieliście już te ceny wyświetlone i, i teraz też widzicie całą wartość tej, tej zawartości. I jeżeli chodzi o moje odczucia ogólne, jeżeli chodzi o tego boksa, to jestem bardzo zadowolona z mm, takich tych pełnowymiarowych produktów, można takie nazwać, bo mamy tutaj pięć takich konkretnie pełnowymiarowych produktów. Pomadka też jest pełnowymiarowym produktem, aczkolwiek uznałabym to jako taki miły dodatek, nie jako jakąś taką główną zawartość. Tak samo tutaj z tymi ampułkami Sesdermy. To są dwie ampułki, z czego jedna powinna być z kwasem glikolowym, a druga z witaminą C. Ja mam dwie z witaminą C. Jak kupicie swoje boksy, to dajcie znać, czy u Was jest tak samo, czy ewentualnie inaczej. Wobec tego Te tutaj produkty, no to są próbeczki, tak? Tutaj to też można uznać za taką próbkę, bo mamy dwie ampułki. No i pomadka. To bym uznała za taki po prostu miły dodatek do tego boksa. Natomiast główna zawartość to są produkty d'alchemy. Świetny, po prostu już nie mogę się doczekać. Dzisiaj na pewno to rozparceluję i użyję, bo jestem ogromną fanką toników i z tej marki jeszcze nic nie testowałam, a słyszałam ogrom pozytywnych opinii, zwłaszcza jeżeli chodzi o produkty do demakijażu. Także tutaj jestem ciekawa i zacznę od toniku, potem może się przerzucę na inne. Także to super. No marka Alchemie to jest po prostu, no wiecie, marka sama w sobie jest świetna, więc każdy produkt, który wypuszcza, też jest na wagę złota. Także tutaj też jestem ciekawa tego, tego żelu do mycia twarzy. Wiecie, że też mam fazę na punkcie produktów oczyszczających do twarzy, także tutaj wpisali się w moje gusta. Cieszę się, że w końcu będę mogła przetestować krem z marki Iossi i jestem pewna, że to będzie naprawdę taki treściwy produkt, ale z racji tego, że jest też przeznaczony do cery tłustej, mm, mieszanej, wrażliwej i naczyniowej, to na pewno nie będzie to obciążający produkt, tylko naprawdę lekki, a przy tym świetnie nawilżający, ujędrniający, natłuszczający, więc yy, z miłą chęcią będę używała. Zwłaszcza, że teraz nie mam jakoś za bardzo kremu na noc, mam jeden, ale stosuję go naprawdę dosyć rzadko, wobec tego ten wjedzie mi tutaj jako krem na noc, może na dzień, zobaczymy jak się sprawdzi. Świetną opcją jest też produkt z Mokosh. No kurczę, wychodzi na to, że tutaj są same produkty, których wcześniej nie miałam. Marek, których wcześniej naprawdę nie miałam, a wiele się o nich dobrego słyszy. No i tutaj mamy balsam z Mokosh. Przepięknie pachnie moja dłoń i naprawdę jest taka fajnie, delikatnie nawilżona, także tutaj też jest, jestem bardzo zadowolona. Myślę, że olej z pestek malin się nie zmarnuje i bardzo możliwe, że będę go stosowała w tym momencie właśnie do masażu, o którym zapominam, a powinnam z powrotem do niego wrócić, więc może po prostu będzie to motywacją do tego, żeby znowu zacząć stosować masaż, zwłaszcza, że to jest tylko pięć minut dziennie, a efekty są naprawdę świetne. Więc tak, te pięć produktów tutaj robi robotę, a pozostałe są po prostu miłym dodatkiem. Także koniecznie dajcie znać, co Wy sądzicie o tej zawartości, czy Wam się podoba i czy ewentualnie będziecie polować na tego boksa, bo tak jak mówię, no wyprzedają się po prostu jak świeże bułeczki. I koniecznie piszcie, czy któryś z tych produktów, które tutaj się znalazły, używaliście i co na ich temat sądzicie, bo tak jak tutaj widzicie, ja jestem po prostu nowicjuszką i pierwszy raz mam je w swoich rękach. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że daliście w międzyczasie kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał, jeżeli nie i jesteście tutaj pierwszy raz, to serdecznie Was do tego zachęcam. No i co? I już żegnam się z Wami. Kolejny filmik to będą kalendarze adwentowe, wobec tego serdecznie Was zapraszam. Cześć!